Całe miejsce wykorzystaliśmy, jeszcze mamy kamienie, więc naprawdę jest... No przydałoby się, przydałaby się skrzynka taka ze stronami, jak mamy w Diablo jeden. Tak, na modzie H D, oczywiście Belzebubie. To by było zdecydowanie lepsze. No to idziemy, wychodzimy tu sobie. Są flame'y. Co mi tak mozolnie idzie? Ja nie wiem. Jakoś tak bardzo trudno, jakby oni byli super odporni na ogień. Rękawice nowe to by się przydały właśnie. A zaraz wyłączyła nam się mapa. osiemdziesiąt osiem, sto czterdzieści dziewięć, jakie odporności na ogień. Ma na ogień i coś jeszcze, tutaj ma osiemdziesiąt siedem. Dobra, jest tak jak jest. No to już mamy przejście, naprawdę fajnie. Jakby ktoś się śpieszył, no silni są. A, silni są, bo nie mamy tego odpalonego, no przecież. Skupiłem się na portalu. Teraz to będzie już tak jak wcześniej. No, zdecydowanie odmiana. Powiem wam. Jakby zupełnie inna postać. Co to jest Trident? To to do dwudziestu pięciu. Już lepsze. A i tak są na ogień odporni. To trzeba im przyznać. Nasi padają oczywiście niestety, ale coś trzeba z tym... Coś trzeba z tym robić. sto punktów. Tutaj dajemy tych, będziemy tak na przemian maksować. Później szamanik Tarens i jakoś przeżyją. Starożytnych trzeba mieć. Bierzemy typ biżuterii dużą. Może na przykład sobie wymaksujemy wszystkie rzeczy, jakie tylko można. Pod względem odporności. Dobra, jedziemy, jedziemy. Życie bierzemy, bo jest drogie. Drogie w kupnie, tanie sprzedaży. Taki paradoks. Dobra, wszystko jest dobrze, nie ma żadnych problemów. Tak więc o, ekstra.
Trzeba tutaj po prostej po prostu iść. No później jakieś śmieci to wyrzucimy. Cały czas potworki z piątego aktu są, a w piątym akcie pewnie yy, z innych aktów będą, jak to zwykle bywa. Ale może jakieś nowe. No ładnie nam idzie, jak widać. Tak więc nie ma co. O, ilu tu wrogów, po prostu... Sa, po prostu... No widzicie. Moc. O, Battle Staff jeszcze nie wypadła z zwykłego legenda. No, ładnie dropią. Kirklt? Co to jest Kirklt? Yy, coś jeszcze nie, ale ich się opłaca bić, bo wyrzucają fajne rzeczy. Każdego jednego trzeba pokonać. Dobra, co to jest w ogóle? Takie coś Battle Staff. trzy do poziomu Paladyna. No widzicie, i to jest niedostosowanie. Jak yy, laska, to powinno być czarodziejki, tak? trzy do poziomu umiejętności. Yy, a tu powinno być yy, dla barbarzyńcy trzy do umiejętności. No i... No i widać, co się dzieje. No po prostu jedziemy dalej. Bez komentarza. Jest klejnot. To coś mi niby wypadło fajnego, ale... Ale nie. Teraz to nie ten klejnot, to ten klejnot. No słaby. Ale może być. Ze wszystkich innych. Dookoła, dookoła. To to mnie nie interesują bardziej tamci magowie. Z trucizną. Spiked Club. Prosto z Diablo jeden. Zwykła pałka podstawowa. Dobra, tyle już mi legend wypadło. A czekajcie, przedmiotu z zestawu żadnego nie dostaliśmy. Yy, tylko dwa zielone sygnet yy, yy, Golda i yy, nauki. No więc nic yy, takiego, co by nam się przydało. Chociaż tu mamy, widzicie, Signet of Learning jeden. Nie wiadomo, do czego to służy, ale pewnie się kiedyś dowiem.
Powoli, powoli. Ciekawe, jaki przeskok między y, normalem a Nightmare będzie. Zobaczymy, czy da, będzie się dało go przeżyć. I zobaczymy, co zrobią ze starożytnymi, żeby łatwiej ich było pokonać. Bo na Helu są zdecydowanie za trudni dla pojedynczego gracza. Nawet dla doświadczonych bywają problematyczni. A co dopiero dla takich. Runatir. Okej. Powoli, powoli. Szukamy czegoś fajnego. I są ci, tych trzeba pokonać. Nie, nie dać im możliwości ucieczki. Crossbow to chyba kusza. Tak, nie zdziwiłem się. A niezła nawet ta kusza. Może za dużo ją opylimy. Więc dlatego zostawimy. Dobra, zbieramy. Zbieramy żniwa. Chyba już całość, tak mi się wydaje, tej mapki. Możemy iść do kolejnej lokacji. I myślę, że sesję nagraniową zakończę w mieście potępionych. Jak będę miał punkt do rzeki Płomieni tam przy tym, przy wejściu. To tak to z-, zrobimy. No, ładnie nam idzie. Ci też są silni pilum. To akurat nie podnoszę, bo na pewno słabe. Niemożliwe, żeby lepsze od tej włóczni, którą ma najemnik. I że on ją w ogóle założył, to też y, fenomen, bo normalnie by się nie dało. tysiąc golda przegapiłem, ale co to jest przy y, ćwierć milionie naszych monet? Kolejny poziom, lekki pas. Nawet dobrze, dwieście osiemdziesiąt osiem. Tu mam odporność na trucizny, tu na ogień. Dobra, z trucizny czy ogień? Y, trucizny mamy fajny, ogień mamy jeszcze większy. Tylko tu jest obrona lepsza.
Dobra, niech tak będzie. Przed Diablo trzeba mieć na ogień, ogień maksa. Właśnie. Musimy o to dbać. O, Hellcat. Taki czołg w wocie. Piekielny kot. Circles. A, to to coś takiego. Obręcz wywalamy. O, zaraz tu Izual będzie. Coś tu widzę, że Izual. Tylko nie widzę, gdzie on jest. Gdzieś tu niby... Gdzieś tu niby jest, ale nie wiadomo gdzie. O, ci fajni paladyni. Słabi. Bonebreaker. Coś mi się wydaje, że to broń dwuręczna, kafar. O, pięćset obrony, taka zbroja to zostawiamy. Tu trzysta, ale ma odporności fajne. Na ogień i na trucizny. Na ogień i truciznę tu mamy. Zimno i błyskawice. Tylko że tu jeszcze mamy trzy sloty. To byśmy wywalili. Żeby za dużo nie brać. Bonebreaker to jest... Aha, coś takiego. Dobra, tylko dla paladyna. Najmik ma jaki pas? Taki, no to też dobry. Gdzie jest ten Izual? Mówią, że to jest miejsce koczowania Izuala, ja jak go jakoś nie widzę. O rany, co to za ataki? Różne rzeczy się przelewają. Cofamy się. Więc tak, to nic, to nic. Idziemy dalej. Ja to oczywiście e, sprawdzam głównie po transmogryfikacji, a nie po nazwie. Też e, wszystkiego nie znam. Tylko to, co z Diablo jeden, to wiem. O, jakiś ekstrakt. Tylko żeby to nie ten, co był. Chyba ten sam właśnie. Jeszcze coś zdobyliśmy. Coś takiego. Cztery sloty. pięćdziesiąt mamy coś jeszcze takiego. Cztery sloty, ale tu słabszy. Mamy w nim odporności. Zamieniamy na to, bo większa obrona i obroń na ogień czterdzieści, no to ładnie. czterysta obrony, tu mamy osiemset, to zostawimy. Superior Ono. No gdzie jest ten bazyliszki jakieś? Gdzie jest ten Izual? Bo nie wiem. Jakoś go nie mogę zlokalizować. Jakiś się wydaje ulotny. Ręczny topór, czyli pewnie jednoręczny.
A, nie myślałem, że coś takiego, ale okej. Dobra, no gdzie jest ten Izual? Czekajcie, czekajcie. Tu byśmy zrobili cyk. Dobra, i teraz będą mocniejsi. Coś tam przynajmniej przetrwają. Co to jest? To znowu coś takiego, co nie dla mnie jest. Powinienem już się do tego przyzwyczaić. Izual gdzieś tam niby był, przeszedłem się wokół tego, ale go nie było. Jest punkt nawigacyjny, czy co to jest tam? Taki znacznik. Zaraz zobaczymy, tam się oczywiście jeszcze wybierzemy. I zobaczymy, co tam, jak tam. Tu jest przejście. Dobrze wiedzieć. Claymore, co za Claymore do osiemnastu? Uj, zdecydowanie lepszy, więc ten będzie do sprzedaży. Jak widać. Bo nie wykorzystamy go w innym celu. Nie będzie opcji. Izual gdzieś tu jest. Ale ja go tu nie widzę. Dobra, jest. Pewnie słabiutki, o rany, taki słaby. Wzięliby go przynajmniej mocniejszego. On jest w ogóle niewytrzymały.
Nawet upadłe anioły zasługują na wolność.
Runka Ord, długa lacha. Możemy od razu wrócić. Przy okazji sobie przedmioty sprzedamy.
Dzięki. Tak.
Dobra, od tego nic nie dostaliśmy tutaj. Dostaliśmy trzy punkty, wow. Trzy punkty. Tutaj nie możemy dać, tutaj nie możemy dać. Możemy do synergii, możemy do tych, dodamy do tych. No i zobaczymy tutaj, co tam, jak tam. No widać Dżemela y, z głębi Arkana Magii. To bym zostawił w sumie jako legendę, ale dużo jest tych legend. No ale zostawimy, może nam się przyda. Przy okazji może być dobra. Dobra, to wywalamy. To mieliśmy zostawić, bo fajne odporności ma. Ale tam chyba było coś innego lepszego, tak? Chociaż to inne żywioły też fakt. Ale to wywalamy.
To tak samo, to mieliśmy wywalić, tak, bo było też coś innego. To jest jednak słabe. To może być, to też może być. Oczywiście już nie mamy miejsca, gdzie tego składować. Może jakieś fajne rzeczy są? No słabe, słabe przyznam. Dobra, tu nic takiego dobrego nie mamy. Oczywiście pokonaliśmy Izuala, więc to jest też, też dobre. Secret Gorb. Dobra, mamy do dwudziestu dwóch jednoręczny. To jest akurat fajne. No ale to do sprzedaży. Ale dostali nieźle. Ame, to jest jakiś inny kamień jeszcze. Fajnie, że te runy i kamienie są innym kolorem, bo wcześniej były jednakowym, e, zazwyczaj na rozszerzeniu i na podstawce, co ciężko, e, było, przez co ciężko było je zidentyfikować. Gdzie one to mogło być i co jest w końcu to? Punkt nawigacyjny? Nie, to po prostu jakiś, yy, wrąb. Dobra, idziemy sobie dalej. Tędy właśnie. Jeszcze to miasto potępionych i koniec. Pięknie idzie, sesja nagraniowa chyba się uda. Jeżeli się to nagrywa w ogóle. O, małpiatki są. Brązowi tytani. I są też balrogowie, fajnie. Jakieś znajome twarze. Oj, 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 co tu się stało? Ale oczywiście życie biorę. I jabłuszko też. Topór do dwudziestu trzech, tamten był chyba lepszy. Więc ten będzie do sprzedaży. Możemy dać troszkę z pięćdziesiąt punktów do życia, żeby się utrzymać nawet. Bo obrażenia i tak mamy dobrze. Lava Lordy prosto z Diablo jeden. Z Belzebuba. O, Ringmail, oby była super. Mam taką nadzieję, że będzie super. No widzicie, fajnie z tymi legendami. siedemset obrony, cztery sloty, no po prostu super.
Sorry za to. Dobra, oni sobie poradzą. Więc jak co my tu mamy? jeden procent do losowego, osiemnaście Blooddust, fajnie, fajnie. E, prawie pięćdziesiąt procent, y, bonus do Blooddusta jeszcze, U. piętnaście procent szybkość ataku, cztery procent na, y, psucie łuków, chyba przeciwnikom, osiemdziesiąt procent, y, poprawiona obrona, dwadzieścia cztery do siły i dwanaście do, do regeneracji życia. No po prostu zatrafienie, tak? Fantastico.
Dzięki.
Wszyscy się ucieszą z takiego czegoś, tylko tu nie mieliśmy odporności, mieliśmy. Lightning. Też mamy dobre, mamy cztery sloty. Sharp Biter. Dobra, chociaż może tu nie ma przedmiotów setowych, y, takich jak talizmanów, ale mam nadzieję, że są, bo bez tego było kiepsko. Myśmy naprawdę mogli sobie nie poradzić. Fajnie, poziom zdobyliśmy, a tu już nie możemy dawać. No to do tych maksujemy wszystko, co możemy. No szybko nam ten poziom leci, trzeba przyznać. A więc może sobie damy z pięćdziesiąt punktów do życia. Yy, Vitality, jak to będzie pięćdziesiąt, to z shiftem można? Nie, z shiftem to całe polecą, więc ja się boję. dwa tysiące już mamy, dobra, do dwóch tysięcy. Może być do dwóch tysięcy, dobra. Później zaraz, y, jeszcze coś więcej dobijemy, jak będzie trzeba. Też ładnie. No pięćdziesiąt punktów daliśmy, bo było sto dziesięć. Mój cel, dobra. Mój cel osiągnięty. Brązowi tytani. Ile tu jest tych przeciwników? Lava Lordy też. No ale przedmiotów dobrych nie ma. Ale jest ich dużo za to. Z przewagą magicznych. dziewięćdziesiąt dziewięć do jednego. O, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Wszyscy padają, nawet moi najlepsi już padli. Sprint mail, oby była lepsza. Bo już się przyzwyczaiłem do tych... do tych super rzeczy. Dobra, więc tak.
Dobra, oby była lepsza niż ta moja. tysiąc dwieście, o rany, widzicie co to jest? Odporność na zimno jeszcze, Physical Resist trzy to mało, ale cztery sloty, jakieś tam kastowanie. Po prostu, co się tu dzieje, to... To nie jest nie do uwierzenia. Takie super rzeczy. Obrona już jest trzy dwieście. Proszę ja was. Jeszcze tu pięćset cztery sloty. Musimy sobie poprzeglądać te rzeczy, które zostawiamy, a które wywalamy. Sobie poprzeglądam poza odcinkiem wszystko, wszystko zrobię, bo już nawet nie mamy gdzie składować swoich klejnocików. Lava Lordy lepiej wyglądają niż Diablo jeden. Zdecydowanie lepiej. Tak więc spoko. Poziom czterdziesty szósty. Jest po prostu fantastycznie. No miło dostawać te y, legendy, chociaż ja myślałem, że rzadziej będą wypadać, a tu na każdym kroku. Mo- mogę powiedzieć, że y, od pewnego czasu, od trzeciego aktu, tak jak przedmioty żółte y, na podstawce, tak wypadają często. Złoci tytani. Wszystkie kamienie bierzemy bez wyjątku. Nawet jakby to się y, równało z jakimiś y, ujmami na honorze. Tak więc y, musimy to użyć. No i przez środek przechodzimy. Bone Shield kościanej tarczy jeszcze chyba nie było. Dobra, zobaczymy co my tu mamy. Mieczyki fajne. Cztery sloty. dwieście obrony. Cztery sloty tarcza, to chyba nie ma. Chyba że ducha się zrobi, no to zostawimy. Ja to muszę wszystko ładnie zobaczyć. To oczywiście słabe, to też. Dobra, szukamy jakichś nowych wrażeń. Tylko czemuś tak zacina, czego to wina, to nie wiem. Oby niczego złego. Giant Sword mamy. Lava Lordy. Mocne bardzo.
Jedyneczka. Żeby życie się zregenerowało. Brodex. Fajny, ale nam się nie przyda. Tu jeszcze zombie head, ale to dla nekromanty. To w ogóle nie podnoszę. Dobra, dobra. A no jeszcze te są yy, multitiatory. No i wszystko, mamy punkt nawigacyjny, więc ekstra. Sprzedamy to, co na sto procent jest słabe dla nas. To raczej tak, to na pewno. To też to raczej nie, to raczej tak. To też i to też za osiem, taka super zbroja. Już mamy dziewięćset. Sprint mail. Cztery sloty, no możemy na razie zostawić, później zrobię selekcję. Requirement minus osiem procent wymagania oczywiście zmniejsza. Możemy sobie zostawić. No ale super te zbroje mamy po prostu istny cud. Te się nawet do tego nie umywają, szczerze mówiąc. Zobaczymy jeszcze, co tutaj jest u Halbu.
Pozdrawiam cię.
Może coś ciekawego. Hełmy, hełmy może nie. No i tak mam super postać, moim zdaniem. No i muszę opanować to, co jest w kostce tutaj oraz to, co jest tutaj, żeby jakoś to wyglądało. Bogato to wygląda, jakby normalnie tyle mieć w rzeczywistości, to wow. To po prostu byczenie się do końca życia, no ale tu tak nie jest. Kilka razy popadamy, już nie mamy nic. Jeżeli w ogóle coś stracimy. Na pewno za najemnika, którego podnosimy. No i dobra, myślę, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć!